Wiara. Czym jest wiara? W najprostszy sposób wiara jest zaufaniem, zaufaniem do siebie, do drugiego człowieka, do Boga. Bardzo często jednak słyszymy, że jest wiara ewangelicka, katolicka, prawosławna, chrześcijańska, muzułmańska. Jesteśmy skołowani tą wielością wiar i zastanawiamy się, która wiara jest lepsza, która bardziej skuteczna. Ale to nie jest dobry sposób opisywania rzeczywistości wiary. Wiara to chyba zupełnie coś innego. Możemy powiedzieć, że jest światopogląd chrześcijański, muzułmański, że jest ukształtowanie ewangelickie, katolickie, ale wiara jest wiarą. Ona nie ma barw tego czy innego religijnego klubu. Mówimy wiara ewangelicka, luterańska. Ale przecież Luter nie był ewangelikiem. Luter otrzymał wiarę od Boga. Zresztą sam tak opisywał, że wiara jest darem Boga. Otrzymał ją więc od Boga przez Jezusa. A zatem Luter miał wiarę chrześcijańską. Ale tutaj pojawia się kolejne intrygujące i bardzo ciekawe odkrycie. Jezus nie był przecież chrześcijaninem. Jezus był Żydem. Czy to znaczy, że mamy żydowską wiarę? Jezus wielu ludzi spoza narodu żydowskiego chwalił za ich wiarę. Jakże często na kartach Ewangelii możemy odczytać, że Jezus doceniał wiarę nie Żydów, wiarę pogan. Mówił, twoja wiara cię uzdrowiła. Znów mamy potwierdzenie, że wiara nie ma barw klubowych. Wiara jest wiarą, wiara jest mocą, wiara jest siłą. Marcin Luter stwierdził, że kto wierzy, ten jest Panem. Jeśli umarł, będzie żył. Jeśli jest chory, będzie znów zdrowy. Jeżeli jest słaby, znów nabierze mocy. Jeśli jest biedny, znów stanie się bogaty. W tym samym sensie wypowiedział się o wierze Jerzy Pilch. Napisał, że bez wiary nie jesteśmy w stanie nic zrobić. On nie jest w stanie napisać opowiadania, a my nie jesteśmy w stanie zrobić nic, ani kroku, ani na stronę, ani na tamten świat. Trzeba po prostu uwierzyć, że jesteśmy w stanie coś osiągnąć i coś zrobić. Bóg wierzy we mnie, a dzięki temu ja mogę wierzyć w siebie, w drugiego człowieka i w Boga.